Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej. Jesteśmy w dzielnicy Bartodzieje przy drodze krajowej dziewięćdziesiąt jeden przy ulicy Narutowicza. Jest tutaj prowadzona jedna z najważniejszych i największych inwestycji w tej dzielnicy, a więc budowa chodników, odwodnienia, ale została również dołożona do tej inwestycji budowa już zniszczonej nakładki. Miasto, a dokładnie Rada Miejska w Radomsku, dokładnie dziewiątego sierpnia zabezpieczyła na ostatniej sesji Rady Miejskiej w Radomsku kwotę miliona dwustu tysięcy złotych na to, aby ta inwestycja mogła być dalej kontynuowana. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad dokonała również wszystkich uzgodnień ze swoim wykonawcą i jest gotowa wejść i realizować to zadanie, które skądinąd jest już zadaniem dość mocno opóźnionym. Opóźnionym nie przez działania Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, tylko przez działania naszego magistratu, a więc prezydenta miasta Radomska. Rozpoczynaliśmy tę inwestycję z opóźnieniem, ponieważ prezydent nie zdążył z przygotowaniem i przeprowadzeniem przetargów na budowę kanalizacji, a dziś mamy do czynienia z sytuacją, w której dzwoniąc do Urzędu Miasta nie jestem w stanie uzyskać informacji, kiedy nasz wykonawca wejdzie na plac budowy po to, aby mógł kontynuować to zadanie, a w ślad za tym wykonawcą mogłaby wejść Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Wiceprezydent miasta odpowiedzialna za tą inwestycję jest na urlopie. Naczelnik wydziału nie był w stanie mi w żaden sposób odpowiedzieć merytorycznie, na jakim jesteśmy etapie. Na dzień dzisiejszy y, można śmiało pokusić się o stwierdzenie, iż jest realne zagrożenie, iż y, wskutek braku porozumienia pomiędzy miastem a naszym wykonawcą, y, wykonawca może zejść z placu budowy, a więc to zadanie może być zagrożone w jej realizacji, jak i również w wykonaniu jej, tego, tej inwestycji na czas. Powinniśmy w październiku cieszyć się tą drogą, powinniśmy w październiku mieć już wykończone chodniki i ścieżkę rowerową. Ja pragnę przypomnieć, że za dwa tygodnie rozpoczyna się rok szkolny i mieliśmy mieć gotowy chociaż jedną część tej drogi, aby dzieci bezpiecznie mogły trafiać do szkoły. Panie prezydencie, panie wiceprezydent, nie można w ten sposób zarządzać miastem, nie można być na urlopie w czasie, w którym prowadzi się tak ważną inwestycję, a już na pewno nie można pójść na urlop, nie zostawiając konkretnych informacji i dogadanych spraw z inwestorem, który powinien dziś na tym placu budowy być, działać i kończyć tą inwestycję. Dlatego z tego miejsca zapraszam mieszkańców tej dzielnicy w czwartek, w przyszłym tygodniu na sesję nadzwyczajną, która między innymi zostanie zwołana w tej sprawie. Klub Radnych Koalicji Obywatelskiej złoży do Biura Rady stosowny wniosek, a ja taką sesję zwołam. Musimy poznać prawdziwe przyczyny, dlaczego to zadanie jest opóźniane i dlaczego w ten sposób podchodzimy do tak ważnej realizacji zadania. Pragnę dodać, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad wykazała naprawdę bardzo dużo dobrej woli, ponieważ e, przeznaczyła część środków na to, aby realizować tą jezdnię pięćdziesiąt na pięćdziesiąt z miastem, a więc e, nie możemy doprowadzić do sytuacji takiej, w której to zadanie będzie zagrożone.